Cześć widzowie, w dzisiejszym odcinku pokażę wam top trzy e, mity, w sensie nie mity, tylko takie ciekawostki o Brawl Stars. No i zaraz przejdziemy do pierwszej ciekawostki, ale na początku poprosiłbym was o subskrypcję oraz lajka na moim kanale. Najlepiej z dzwoneczkiem, bo ten kanał dopiero powstał i chciałbym, no, chciałem nagrywać tutaj fajne ciekawostki, gameplaye, ale też wydawanie kasy z udziałem widzów, więc no. A ja już nie przedłużam i zaczynam. Pierwszą ciekawostką to będzie u Griffa. Griff na plecach ma tutaj cash only, ale też ma tutaj I love you od Koletki do Spike'a. Co to może znaczyć? No, wiadomo, co to może znaczyć, ale to jest takie dosyć ciekawy detal u tego zadymiarza. Kolejna ciekawostka znajduje się na tej mapie. Tak, trzeba iść tutaj. I jak jesteśmy tutaj, to patrzcie, trzeba chwilę poczekać. I jedzie Dynamike ze swoim ptaszkiem i bombami w pociągu. I to jest dosyć znana ciekawostka, ale jednak fajna i cieszy oko. A znajduje to się na mapie Hardkorowa kopalnia. Ostatnia ciekawostka, tutaj na tej mapie znajduje się, no można powiedzieć, że dom ee, naszej nowej postaci, czyli Corneliusa. Znajduje to się na mapie Serwis, ale też na innych mapach, które mają oznaczenie takiego grzybkowego domu. Tutaj dla przykładu taka mapa i inne. To tyle na dziś. Po kolejne ciekawostki bym poprosił dziesięć lajków albo po prostu no, chwilę byście musieli poczekać. A ja dziękuję za oglądanie i życzę Wam miłego dnia.